Biblia. Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu. Exodus. Druga Księga Mojżeszowa. Zrobienie skrzyni. Następnie zrobił Besalel skrzynię z drzewa akacjowego 2,5 łokcia długą, 1,5 łokcia szeroką i 1,5 łokcia wysoką. I pokrył ją szczerym złotem od wewnątrz i z zewnątrz i zrobił na niej dokoła złoty wieniec. Odlał też dla niej 4 złote pierścienie do 4 jej krawędzi, 2 pierścienie po jednej jej stronie i 2 pierścienie po drugiej jej stronie. I zrobił drążki z drzewa akacjowego i pokrył je złotem. Drążki te włożył do pierścieni po bokach skrzyni, aby na nich nosić skrzynię. I zrobił wieko ze szczerego złota, 2,5 łokcia długie, a 1,5 łokcia szerokie. Zrobił też 2 cheruby z litego złota na obu krawędziach wieka. Jednego cheruba na krawędzi z jednej strony, a drugiego cheruba na krawędzi z drugiej strony. Razem z wiekiem połączone zrobił cheruby na obu jego krawędziach. Cheruby miały skrzydła rozpostarte do góry. Okrywały one swymi skrzydłami wieko, a ich twarze zwrócone były ku sobie. Twarze cherubów zwrócone były ku wieku. Zrobienie stołu na chleby pokładne. Zrobił też stół z drzewa akacjowego, 2 łokcie długi, łokieć szeroki i 1,5 łokcia wysoki. I pokrył go szczerym złotem i zrobił na nim dokoła złoty wieniec. Zrobił też dokoła niego listwę na pięć szeroką i wzdłuż jego listwy złoty wieniec. I odlał doń 4 złote pierścienie i przymocował te pierścienie na 4 bokach przy jego 4 nogach. Tuż przy listwie były te pierścienie jako uchwyty dla drążków do noszenia stołu. Drążki te zrobił z drzewa akacjowego i pokrył je złotem. Na nich noszono ten stół. Zrobił też przybory, które należą do stołu, jego misy i czasze, jego dzbany i kielichy, którymi składa się ofiary z płynów. Zrobił je ze szczerego złota. Zrobienie świecznika. Zrobił też świecznik ze szczerego złota. Jego podstawa, jego trzon, jego kielichy, gałki i kwiaty były wykute z jednej bryły. 6 ramion wychodziło z jego boków, 3 ramiona świecznika z jednego, a 3 z drugiego boku. 3 kielichy w kształcie kwiatu migdałowego, na jednym ramieniu z gałką i kwiatem i znowu 3 kielichy w kształcie kwiatu migdałowego, na drugim ramieniu z gałką i kwiatem.
Tak było na 6 ramionach wychodzących ze świecznika. Na samym świeczniku były 4 kielichy w kształcie kwiatu migdałowego z gałkami i kwiatami. Pod każdymi 2 jego ramionami wychodzącymi z niego było po jednej gałce. A tak były gałki pod 6 ramionami wychodzącymi ze świecznika. Ich gałki i ich ramiona wychodziły z niego samego, a całość jego była wykuta z jednej bryły szczerego złota. Zrobił też do niego 7 lamp. Jego szczypce i popielniczki były ze szczerego złota. Zrobił go i wszystkie jego przybory z talentu szczerego złota. Zrobienie ołtarza kadzidlanego. Zrobił też ołtarz do spalania kadzidła z drzewa akacjowego na łokieć długi i na łokieć szeroki, czworograniasty, a na 2 łokcie wysoki. Rogi jego stanowiły z nim jedną całość. I pokrył go szczerym złotem, jego wierzch i jego ściany dokoła oraz jego rogi, i zrobił na nim wokoło złoty wieniec. Poniżej tego wieńca przymocował do niego 2 złote pierścienie z jednej i z drugiej strony, na drążki, na których się go nosi. Drążki te zrobił z drzewa akacjowego i pokrył je złotem. Sporządzenie oleju do namaszczania i kadzidła. Sporządził też, tak jak się sporządza wonności, święty olej do namaszczania i wonne czyste kadzidło.